W dzisiejszym odcinku przez cały dzień Minecraftowy moje młodsze rodzeństwo będzie mi rozkazywać i ja już się zaczynam bać powoli waszych pomysłów, bo jesteście po prostu mega dziwni, nie? Ja się boję, że wy wymyślicie mi coś.
No, mega dziwnie, zaraz zobaczymy.
No ja nie wiem, wy wymyślicie kurde coś, co będzie po prostu niebezpieczne. A wy widzowie zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej kidowic, bo to jest kolejny dzień, kiedy kidowice są daily, to jest już trzeci dzień, więc zasubskrybujcie kanał, oczywiście tak nie będzie zawsze, no może, że będzie tutaj bardzo dużo łapek w górę, może, że będzie bardzo fajnie oglądany film do samego końca, to może będą kidowice dziennie, a my, no słucham, słucham, bo, no nie wiem.
Dobra, ja mam zadanie już.
Dawaj.
Dla ciebie.
No to dawaj. No jestem...
Opowiedz mi jakiś mega śmieszny żart.
Mam ci opowiedzieć mega śmieszny żart, o nie.
Ale taki tak, żebym się popłakał ze śmiechu, tak żebym.
Jak się nie zaśmiejemy, to nam dajesz po 5 diamentów.
No dobra, okej, ej, dobra, to jest, no okej, dobra. No to rzucam, uwaga, żarcik. Co mówi Cristiano Ronaldo, kiedy wejdzie do fryzjera?
Co?
Gol, gol.
Si.
Ha, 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 ha. Gol, czajcie, żeby golił. Fryzjer.
Boże, ale Jezu, Dawid.
Ale czeku suchar.
Dawaj, 5 diamentów.
No co?
Daję w diament.
No to a ja nie, to ja mam przy sobie tylko 8, dobra, to chodźcie to ze mną do domku. Kurde, ty, no myślałem, że was rozbawi ten suchar. On jest całkiem dobry.
No a co, no gol, no.
A ja mogę drugi żart.
Mówi się gul, a nie gol.
O, a tu jakoś rozbudowane.
No tu jest bardzo ładnie już zrobione. Ty tego nie widziałaś nigdy? Widziałaś to.
Nie wiem.
No a czemu tu na lewo i tam do przodu nic nie zrobisz jeszcze?
No bo to będę robić dzisiaj wieczorem, prawdopodobnie. No i widzowie, właśnie, miał być live w weekend, ale po prostu nie wyrobiłem się z czasem, ale dajcie znać, czy byście chcieli też w tygodniu live, bo wiem, że macie szkołę, chociaż w sumie szkoła się kończy, więc chyba byłoby też fajnie porobić w tygodniu.
No jest koniec.
No właśnie, bo oni już też nie chodzą do szkoły, skubańcy. Dobra, macie po 5 diaksów. 2, 3, 4, 5, to jest dla jednej osoby. To bierzesz, Szymek, dobra, no to bierzesz tutaj. O, proszę bardzo, no to macie.
A ja mam kolejne. Ej!
Daję to, te, złodziej! No i tak ma być.
Ale on mi dał. Aha, no dobra, no to ja mam kolejne wyzwanie.
No.
No bo w sumie to ja mam i kilof, i ten, ale nie mam siekiery, więc kolejne wyzwanie dla ciebie to musisz ze swoich materiałów zbudować siekierę diamentową.
No i co? Aaaa, no dobra, okej, dobra, masz, trzymaj, masz.
Ale nie, ja chcę nową.
No co, ona jest jak nowa!
Nie, ale ja chcę nową, ona nie jest nowa, jest używana.
No to dobra, no to idę ci robić, no ja nie mogę, co to w ogóle za wyzwanie? Znowu diaksy! Ja dzisiaj stracę wszystkie diaksy! Dobra, raz, dwa, trzy, więcej nie biorę nawet, bo już nie chcę ich tracić. Dobra, bierzemy tak, widzowie. Co wy, kurde, no nie wylewaj tu tej wody, no!
No bije mnie!
Nie wylałem.
Nie wylewaj tej wody, bo tu kurde mi zaraz zalejesz to wszystko i zaś to będzie brzydko wyglądało. Twoje kurde bucket challenge to ja zbanuję na tym serwerze. Dobra, cyk, robimy marsz. Świeża sikierka, proszę, świeższej nie będzie.
No zaraz ocenimy.
A to lepiej zostaw, to jest widzowie jajo smoka, cyk.
No dobra. To możesz mnie przy okazji zenchantować.
No, no, nie, ja nie mogę!
<chuckles>
Stracę cały level, no, ja mam tylko 37. Dobra, kurde, enchantujemy, ja nie mogę, no dobra, jest.
O, jak ładnie, tego nie widziałam.
Czekaj, biorę. No ja, dobra, dostałeś akurat słaby enchant, trzymaj. <laughs> Ha, dobrze ci tak, ha.
Ale na maksa to? Na maksa zenchantowałeś?
No na maksa, no nie da się bardziej, no jest na 30. <clears throat> Nie mogę bardziej.
To jest, no.
Nie, jaki słaby.
No ale no co?
Specjalnie to zrobiłeś.
Co specjalnie? Normalnie to zrobiłem, no lepiej się nie dało tego zrobić, no nie wiem, o co wam chodzi. Ej, naprawdę.
Dobra, daj mi coś do jedzenia, bo jestem głodna.
Kurde, dobra, ja nie mogę, kolejne wyzwanie, dobra, czekaj, dam ci to, masz, trzymaj. Więcej nie dostajesz. To jest wszystko i może wyjdźmy z tego domu, bo mnie kurde zaraz szlak trafi, nie?
Może być.
Co wy w ogóle...
No, no, bo już miałem wyzwanie, żebyś wybuchnął swój cały dom.
Ty się nie poczuwasz? Ty kurde, co mam dom, chatę, co mam wybuchnąć? Nie gramy na takie chamskie, ty. Co to ma być w ogóle, kurde, za wyzwanie? Ja nie mogę, dobra. Ej, a w ogóle tam się coś wybudowało, ale to widzowie zobaczycie u Tosta na odcinku, żeby mieć po prostu pewność, bo też nagrywam.
Dobra, właź do Netheru.
Do Netheru? Kurde.
Tak jest wyzwanie.
Ach, no dobra.
Jest ty bez zbroi.
Mam nadzieję, właśnie nie mam zbroi, ja jej nie wziąłem, mogę się wrócić po zbroję?
O to chodzi, nie bierz, nie bierz, nie bierz zbroi.
Nie mogę się wrócić po zbroję? Kurde, mam tylko
Nie, nie
Ale będzie lipa,
klatę.
możesz.
jak on zginie.
Dobra, spokojnie, ja jestem dobry.
Szukamy dla ciebie jakiegoś przeciwnika.
No dobra.
O, tam jest, tam jest, tam jest, chodź.
Przeciwnik? Gdzie? Ale co, ale przecież wiesz, że tak działa Minecraft, że jak jeden jednego zaatakuje, to lecą na mnie wszyscy.
No.
No.
Chodź tu. O, jak tu ich dużo jest.
No ty jesteś niepoważny.
No i masz ich uderzyć, masz ich uderzyć.
Nie, ja się tutaj boję ich.
I zniszczyć co najmniej trzech.
No ty jesteś niepoważny, ja zginę! Ja na pewno, dobra, no kurde, dobra, czekajcie, muszę... Oni już na mnie idą, kurde, dobra, to... Ej, no!
A, nie masz wyjścia. Musisz... No co, no bijesz się z nimi.
Dobra.
Ty też.
No, ej! Nie ma takiego czegoś!
Bijesz się z nimi.
No nie ma takiego czegoś, bo zaraz ja cię zepchnę!
Tak jest, to było wyzwanie.
Zaraz ja cię zepchnę! No ja cię zepchnę!
O, już się leją.
Ja cię zaraz zepchnę, no ja cię zaraz zepchnę, ty!
Jeju, ja się tak boję.
Zepchnę cię! Nie ma tak!
Lecisz tam, bijesz się z nimi.
Nie! Ginę! O nie!
Dobra, pomogę ci.
Ja nie mogę, nie, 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 zostaw, zostaw, to jest moje wyzwanie. Co ty robisz?
No, no, dobra, no.
To jest moje wyzwanie, ja je zrobię, spokojnie, ja je zrobię, tylko ja to muszę... Nie spychaj mnie stamtąd, to to zrobię, ty pajacu, ty! No przecież to jest niemożliwe, żeby to zrobić, jak będziesz spychać, no. Przecież ja ich muszę, kurde, zrobić w taki sposób, bo inaczej tego nie zrobię.
Pychałem cię, nie ma tu. Na ring idziesz.
No co na ring, no muszę to tak zrobić, no!
Zostaw go!
No nie zrobię tego inna, dobra, ale to robię to tak, no i ma, no i tak to będę robił. No i poczekam, aż ktoś podejdzie i go załatwię, no.
Dobra.
No i tak to trzeba zrobić, no. No a spróbuj, a spróbuj.
Pyk.
Ale to nie na ciebie będą lecieć, ty, ale uciekajcie!
Lecą na mnie. Lecą na mnie.
Uciekajcie!
Nie, Szymon!
Uciekajcie! Dobra, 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 ja ich załatwię, ich załatwię, ich załatwię. Teraz mam idealną pozycję.
Ale to na niego tylko idą, nie na mnie.
Pa to.
Ale zrobiłem, o fuck.
Pa! Pa, załatwiłem trzech, załatwiłem trzech, dwóch spadło.
No a ja tu zrobiłem naszą wyrwę, czyli dzięki czemu nie przejdą.
Pa. Pa, załatwiam ich, pa, jeden, drugi, trzeci, załatwione, udało mi się, <laughs> haha, ale cię ograłem, człowieku, ale łatwo, ja nie mogę, Wera, wracamy, lepiej, wracaj, wracaj, bo nie będą tu szli.
Ej, no co ty zrobiłeś? Dobra, możemy wrócić.
Wracaj, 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 bo zginiesz, uważaj. Dobra, nice, jesteśmy widzowie na Kidowicach, ale łatwo, ale cię ograłem tym, co? Ale cię zrobiłem, już myślałem, że co?
No, no. Słaby się nie ograłeś.
Lelelelelele, łatwo, banalnie. Wera, ty wróciłaś? O, super, dobra.
No jestem.
No to co, pół dnia za nami, a ja słucham, bo ja tutaj jestem, kurde, rozgrzany.
Teraz Wera daje wyzwanie jakieś.
Ja jestem po prostu rozgrzany w 100%.
To teraz ja?
No teraz ja dałem
No to skoro jesteś taki rozgrzany, to wydaje mi się, że powinno być ci trochę zimno, więc wskakuj do wody na 15 sekund.
Na ile? A, w sumie dobra, nie
15.
Ale pod wodę, nie na wodę.
powiedziałaś jak, dobra. Raz, dwa, trzy.
Nie! Żebyś się potopił!
No co? Dobra. No czekaj, no nie pchaj mnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Na 30.
S!
A mówiłam na 30!
Co na 30? Było na 15 i se zmieniasz w trakcie, tak nie ma! O, trzeba tych załatwić, dawajcie, musimy ich załatwić, bo oni tu latają. Jestem ciekaw, kto dalej nie śpi w łóżku, nie?
Ej, no ja nie spałem, no.
Cyk, o, pyk, jak go załatwiłem, nawet nie potrzebowałem pomocy. Dobra.
Ej, patrzcie, trafię idealnie w tą latarnię.
Dawaj.
Albo dobra, to będzie twoje wyzwanie.
Żebym ja w ciebie nie trafiła.
To będzie twoje wyzwanie.
No to dawaj, dawaj łuk, dawaj ten. A ja mam w sumie łuk, nie musiałeś mi dawać, ale dobra.
No to dawaj ten mój.
Nieskończony Piotruś. Dobra, strzelę nim. Gdzie mam strzałę? Dajcie mi strzałę jedną, bo nie mam w ogóle strzały.
Tą latarnię.
Jedną strzałę.
Dałem ci 11. Aha.
Nie, nie, nie dałeś. Musiałeś wziąć, wiesz? Bo chyba masz w ekwipunku. Dobra, o, elegancko, dobra, jest jedna, dobra, czyli jedna próba. A nie, bo nie jest nieskończoność, dobra. Co, w latarnię?
No ale jedną próbę masz. Masz jedną próbę. No, masz fart.
I co?
To jest
I co?
Oddawaj łuk.
I co?
banalne.
Oddawaj łuk.
Dobra, nie pultaj się. Dobra, łatwo, widzowie. Ej, a mogę jedną strzałę od was dostać? Jedną. Jedną strzałę, bo nie potrzebuję więcej. Proszę, jedną strzałę. Te, no dajcie mi jedną strzałę, no. Nie bądźcie chamami.
No i trafiłem, masz.
O, dziękuję bardzo, bo ja sobie tą jedną strzałę... O, no i git, bo ja mam Infinity na łuku. Dobra, kurde, zaś kolejni, dobra, trzeba w nich postrzelać, bo szlag mnie trafi. Vera, no co ty robisz?
Dobra, kolejne wyzwanie.
No jakie?
Chodź tu.
Dobra, idę, idę, idę. Gdzie jesteś?
Idziemy na wieżowiec.
Na wieżowiec? Ja już wiem, co się szykuje, nie? Ja już wiem, co tam będzie, nie? Ja nie mogę, to jest najgorsze zadanie.
Co?
Co? Bucket Challenge?
Nie.
O, coś nowego, no dobra, no to wchodzę. To w takim razie wchodzę z zaciekawieniem. My widzowie ogólnie tutaj mamy drabinkę, możecie dać znaka w komentarzu, co byśmy mogli zrobić w tym wieżowcu, bo on jest troszkę pusty, ale no nie mamy pomysłu, co tam zrobić, więc dajcie znaka wy w komentarzu, bo wy macie zawsze fajne pomysły, widzowie, więc czekam na wasze pomysły, co by tu w środku można było zrobić. Dobra, jestem chyba, no, jestem.
No i widzisz tu gdzieś siano? Bo ja widzę. Albo lepsze zadanie.
Siano. No.
Widzisz tą plantację buraków i ten?
Tak, tak, tak. To co?
Widzisz? To wskakujesz tam do wody.
No. To jesteś, ale to jest chyba niewykonalne.
Jest wykonalne, po prostu ciężkie.
Ja się stresuję, Vera! No weź coś mu
Dam ci wiaderko
O, tu
powiedz, no.
wody, jakbyś nie trafił, będziesz mógł się Ej, Vera, daj mu to wiaderko.
jesteście.
Nie no, ta wiaderka, ja nie chcę tego wiaderka, bo to bez sensu.
Jakby nie trafił.
Dobra.
Mogę ci dać trochę lodu, jak chcesz.
No dobra, no to oddawaj moje wiaderko.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, ja to zrobię! Ja to zrobię! Ja jestem dobry w takie rzeczy.
Ale możesz zginąć.
Dobra, trudno, no to zginę, no 34 level pójdzie się walić. Czy ja muszę coś ulepszyć? No chyba nie, dobra.
Ja trafił.
Ja, łatwo! I co?
Odsuń się.
A byliście tacy pewni. No dobra, do tamtej wody to...
I pyk.
Aha, ty tu, aha, bo tutaj też można było, no tak, bo przecież słoma mało zadaje. Kurde, zapomniałem o tym, że tak to działa, no. No dobra, to akurat to ci, no dobra, no to akurat podołałem zadanie, no ale ja dalej jestem tutaj nie, że tak powiem, wiecie, niesatysfakcjonowany.
Dobra, właź do ogniska na 15 sekund.
Raz, dwa, trzy, to jest niewykonalne!
A to zadaje to?
To jest niewykonalne!
To jak ten, to jak będziesz miał jedno serduszko, to złaź.
No to tutaj jest za wyzwanie.
Dobra.
No bo nie, to ile masz?
A! Mam pół! Mam pół! Mam pół!
Okej. To stój w miejscu.
Człowieku, mam...
Stój teraz w miejscu. To jest kolejne wyzwanie.
No i co? No stoję, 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 no i co? I co? To miał pół serducha. Nie!
Bije mnie!
Nie, że...
Zombie!
Ale wiesz, że...
Albo trafię,
No dobra, dawaj, strzelaj.
albo nie.
Dobra. Dawaj.
Tylko wiesz, że ja na pewno trafię.
Dobra, dawaj, nie trafisz, nie trafisz.
Gdzie on jest?
A nie!
<laughs>
Myślałem, że nie trafi, bo chciałem się przesunąć, ale chyba się przesunąłem idealnie pod strzał.
No i co, kozaczku?
Nie, widzowie, 34 level. Kurde, wszystko z Ender Dragona. Dobra, czekaj, muszę iść po item. No nie zbieram mojego expa! No co ty robisz?
A ja mam pierwszy level i jakoś się nie pruję do nie.
What the wzięłaś mi całego expa, dawaj to, ty. Za ci zatłukę.
Ej, bo ci zaraz strzelę twoim łukiem.
Dawaj moje itemy, wzięłaś mi itemy chyba też. A nie.
Ma, tylko to wzięłam.
Łuk. Łuk mi wzięłaś, no. Kurde i expa. Ile expa dostałaś?
A ile masz?
Ale tylko jeden.
No ja mam, kurde, drugi level, no właśnie, no ale jeden ty masz 40 level, to pewnie z 15 leveli było, ty. Bo one więcej znaczą, jak się ma już tyle. Ja nie mogę, cały level straciłem, no. Dobra, ale to i tak jest S, do dnia jeszcze daleko. No a musicie mnie tutaj męczyć do dnia, więc ja tutaj powiem co, to mogę iść spać, tak? Takie S
Nie.
Nie.
zadanka? No, no, bo to co, no tutaj widzę...
O, ja mam pomysł, chodź.
Rowerka daję.
Gdzie? Co?
Ściągnij tą zbroję.
No, no, nie mam zbroi.
I nie, możesz tylko gołą łapą, musisz zabić tego creepera.
Dobra, to jest na luzie do zrobienia, dobra.
I nie możesz odejść od niego na więcej niż 2 kroki.
No co nie mogę? No przecież wybuchnie, to co nie mogę? Przecież...
No to będziesz... No i co żeś narobił?
No kurde, no bo nie, no bo to bez sensu wyzwanie!
Teraz musisz to odbudować.
Co narobiłeś?
No dobra, odbuduję. <laughs> No dobra, odbuduję, ale to jest wasza wina, no po co mnie?
Szybciej, szybciej, szybciej!
Dobra, to nie znaczy, że ja ci nie mogę oddać, ty kurde, ty. Dobra.
No, chcesz? Chcesz?
No nie bij mnie, no kurde, mam 2 HP, no po co mi bijecie, jak ja mam kurde low HP?
No.
Dobra, dałaś mi itemy, bo nie wiem jak tego odbudować nawet, ty. O, tu muszę je zebrać, no bo nie wiem jak tego odbudować.
Jeszcze niszczysz nasze kidowice.
Co niszczę? To jest twoje głupie wyzwanie, że miałem creepera łapą
No a twoja
Nikt ci nie pozwolił.
załatwić jeszcze.
głupota, że go nie wykonałeś.
Wy jesteście niepoważni, tego się nie dało zrobić. Jak ja mam zabić creepera, nie odchodząc od niego?
Co to za wyzwanie?
Normalnie, możliwe to było.
Dobra. Dobra, okej. Odbudowane, dobra, już dochodzi dzień. Jezus, jak ja już się nie mogę doczekać dnia, już w końcu będę wolny, no. Już tak mało brakuje. O, chyba nie macie pomysłu, czyli będę wolny.
Nie, mamy pomysł.
Jezus, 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 co, no jaki niby?
Nie, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Jaki to może być pomysł? Nie masz pomysłu, idę do domku, jest.
Musisz wziąć konia
No i co na tym koniu?
i go oswoić, dawaj.
<laughs> Okej, dobra, to jest S, myślę. O, dostałem levela, dzięki. Dobra, koń, koń, koń. Konie są chyba w stajni jeszcze, więc pójdę tam po prostu. Oswoimy jakiegoś konika. Ja wiem, że tam jeden jest chyba oswojony, ale dobra, damy radę. Dobra, pyk. Oswojony jest już. Udało mi się. Udało mi się! Oswoiłem ci konia, masz!
Co?
Masz!
Ten też był.
Tylko nie mam siodła.
To nie fair, to mam lepsze wyzwanie.
Tylko...
Właśnie, no ogarnij mi
No jakie?
Dzień jeszcze nie nastał,
siodło.
No, to co?
więc musisz znaleźć konia, dopóki dzień nie nastanie.
No ty jesteś chyba niepoważny, ty.
Dopóki nie będzie 12 rano.
A w ogóle widzę, zobaczcie, jak tutaj drzewka posadziłem.
Dawaj.
Tutaj się ogólnie kidowice rozwijają, bo stwierdziłem, że tutaj będzie taki mały las.
Tragicznie to wygląda, widzowie, potwierdźcie to, że te drzewa to masakra.
Przecież te drzewa są tylko po to, żeby je zniszczyć.
Zaraz się dzień zacznie i co, zagięliśmy cię? Nie znajdziesz chyba konia.
No ale kurde, co to jest za wyzwanie? Jak ja mam znaleźć konia, gdzie to nie ma koni, ty?
O, ja mam... Bij się z tym Endermanem tam.
<laughs> Nie ma szans, do tego mnie nie zmusicie, ty. Co to za wyzwanie?
No i wygraliśmy.
No dobra. No dobra, no mogę z creeperem, mogę drugą próbę na creepera zrobić.
Nie, z Endermanem.
No dobra, to idę na Endermana, dobra, no to idę rozwalić Endermana. Ale nie było powiedziane, że mam samą łapą, ha!
Łapą powiedziałam.
No nie, za późno to powiedziałeś, no co?
Ale powiedziałam, a nie, on mnie bije.
Czekaj, czekaj, bo tu koń dalej nie jest znaleziony.
No... Kurde, no nie ma, no bo nie ma konia tutaj, no. Kurde mi...
No i przegrałeś.
Co przegrałem? No nie było, no nie strzelaj we mnie, no!
Sorry, miało być w Creepera.
A w creepera jakby ma to iść, dobra!
Pomocy!
Dzień nastał, o, jak słońce
Pomocy!
I
wyjdzie...
Pomocy!
przegrałeś.
Co przegrałem? Wy przegraliście. Czekaj, ładuję w niego. Kurde, w niego się nie da z łuku, wy nie wiecie o tym? Dobra, idę ci Wera pomóc. Wera, nadciągam! W Endermana się nie da z łuku, pamiętajcie o tym. A nie ma go.
Ja wiem, no bo ja gdzieś pod nim uciekłam.
Gdzieś uciekł, ale dobra. Nieważne chyba gdzie, no ważne, że udało nam się przeżyć. Widzowie, przeżyłem cały dzień, jak mi rozkazywali. Było ciężko momentami, ale udało mi się, nie wykonałem...
<clears throat> Przeżyłeś.
No dobra, no bo żeście mi dali wyzwania nie do zrobienia, na przykład ten co żeś mnie z łuku zabił, no to co ja miałem wtedy zrobić? Widzowie, subskrybujcie kanał, żeby było więcej kidowic i napiszcie w komentarzu, co możecie napisać w komentarzu, jak wam na przykład minął dzisiejszy dzień.